Siemanko, w tym filmie będziemy oceniać swoje umiejętności w Minecraft. Będą to podstawowe umiejętności takie jak P V P, budowanie i parkour. Będziemy oceniać to między sobą. Punktacja będzie do pięciu. Wy w komentarzach oczywiście też będziecie mogli oceniać nasze umiejętności, tak? No, y, to chyba tyle. Zapraszam do filmu. Okej, pierwszym konkurencją będzie P V P. I zagramy sobie tak, y, trzy normale. No i to tyle w sumie. Zagramy sobie na anarchii. Gdyż iż ponieważ y, graliśmy wcześniej na innym serwerze, ale coś tam nie chciało nam w-, nas wczytać i tutaj poszliśmy sobie. Bo mamy Drankis. Drankis. Mamy Drankis. <sighs> Y, tutaj raczej chyba już tak, bo kolega, no, sami widzicie, co kolega robi. No. Dawaj Drankis. Y, no. Gramy sobie trzy rundy. Potem będzie ja nie mogę grała, ale na razie pierwszy ja będę grał trzy rundy. Ona mi oceni te trzy rundy. Tak w dużym skrócie. Tutaj to się nie chce bić kolega. Chodź. Yy, nic nie mówię, bo też skupiam i mam lagi. Chodź. Nie wiem. Oj. Dobra, Dranhis się odpala. Pół serca. Nic nie mówię, skupiam się. Oj, czarno to widzę, czarno. Pół H P. No. osiem H P to jest cztery? Chyba serc-, serca. Dobra, lecimy druga normala. Okej, mamy Micia. Micia czternaście. Dobra, lecimy. Zobaczymy. Oho. Mamy kolejnego. No. Tak. Zobaczymy. No. Jak ja nie umiem trafić, mój aim jest...
Aha. No ogólnie to chyba już jesteśmy ogólnie chyba dead, no. Półtorej serca. No, no. No co zrobisz? No, trzecia runda. Ostatnia. Jak nie wygram ani jednej, to się chyba zestrzelę. Z jakimś Bartkiem będziemy się bić, okej. Bartek? Okej, Bartek chyba tutaj za bardzo nie wie, co się dzieje, ale zobaczymy. Aha, oho, lagi, dobra, ale spokojnie, Bartek tutaj dzielnie walczy, ale raczej Bartek w tej konkurencji dostanie. Bartek chyba dostanie tutaj. No, Bartek dostał tutaj. Po prostu został pokonany. No, teraz ja nie mogę.
Okej, teraz ja sobie zagram trzy rundy na normalu, ale jeszcze wam powiem, że możecie napisać w komentarzu, jaki typ serii lub odcinek chcielibyście, żebyśmy nagrali. I już lecimy sobie. Okej. Lecimy. Okej, <laughs> chyba ten... Chyba coś temu graczowi nie idzie. Coś mu cel. O kurde. Hmm? <laughs> No nie. Okej, trochę się cofnijmy. Zróbmy sobie przestrzeń. Okej, dobra. On coś już zaczyna. Rozgrzewkowego chyba. No nie. No, runda przegrana. Dobra, ale lecimy do kolejnej rundy. Może teraz się uda wygrać chociaż. Okej. Dobra. Okej. Zaczynamy. O. O kurde. Nie no, jest okej na razie. Trochę na bok zejdźmy, bo lekko mnie klepie.
Okej. No. trzy H P. Ile to Paulisia ma? No deda już. Halo? Dedamy? No nie, jedenaście H P. Dobra, trzecia runda. Jakbyście byli ciekawi, to kolejną konkurencją jest budowanie. Okej. Mamy bardzo skocznego gracza. Tylko tyle powiem o nim. Jak na razie, bo trzeba sobie zrobić dystans. No nie no. Chyba przegram to. No nie. Dobra, lecimy do kolejnej konkurencji, w której mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej, no bo w tej niestety mi poszło słabo.
Dobra, drugą konkurencją jest budowanie. Yy, czym za bardzo nie czuję się pewnie, ale no. Okej, już siedem, pięć sekund już. Czekaliśmy trzy minuty, ale zobaczymy. Yy. Okej, akwarium, dzbanek, automat, lis yy, i słonecznik. Yy, ja bym zrobił słonecznika. Zobaczymy. Yy, moje umiejętności budownicze są na ujemnym poziomie. Słonecznik to ma być. Jeżeli słonecznik, to potrzebuję taki, taki, taki. Dobra, zobaczymy.
Zrobimy mu jeszcze, jak te liście mają takie jakby... Zapomniałem, jak to się nazywa. Wcięcie, coś takiego. Tak. Wygląda to źle. Nie ukrywajmy. Czy wygląda to dobrze? Dobra, koniec. Tak się prezentuje mój słonecznik. Zobaczymy, jak to ktoś inny zbudował. Dobra, y, zaczynam wierzyć w moją artystyczną y, budowlę, y, więc dajmy brzydkie po prostu. E, tutaj już bez... A, bo tutaj ziomek zasadził, ale i tak mi się nie chce tego jakoś bardziej inaczej o, o ten. O. Dobra, i to jest akurat już ładne. To już dam dobre. Bo jeszcze może być coś lepszego. Nie, ale dajmy nawet, nawet. Nie, spoko to wygląda. To dobra, to nawet nie będę miał chyba trzeciego miejsca, tak coś czuję. Mm, brzydkie. Takie czarne jakieś to. Nie wiem, jeszcze co to jest? O, to moje! Dajcie mi dobre, dajcie mi dobre ocenki. N- nie widzę, nie widzę. Dają mi to. Brzydkie. To jest spoko nawet. No, spoko, że mam zbudował. <laughs> E, a to jest kaczka? Z tej strony wygląda to trochę jak kaczka. Wygrało to? Nie, nie miałem żadnego miejsca.
No dobra. Teraz ja nie mogę.
Okej, teraz ja. I ogólnie wspomnę wam jeszcze, że w budowaniu będzie tylko jedna runda. No bo długo by nam to zajęło, jeżeli byśmy chcieli zrobić trzy rundy. A ja już lecę i głosujemy. Kubuś Puchatek, grzyb, klepsydra, marchewka, berło. W sumie może grzyb. No, ja jestem za grzybem. Okej, budujemy grzyba. Yy, ja chyba zbuduję muchomora. Wezmę sobie wełnę jakąś. Czerwoną, oczywiście białą. Yy, czarną. Yy, no i chyba na razie to wszystko. Okej, zróbmy mu nóżkę białą. Taką może poczwórną, bo to będzie taki przestrzenny trochę. Możemy też w sumie dookoła niego dać trochę grzybów, żeby to tak, tak umiliło trochę. Dobra, na razie zróbmy tak, a potem zobaczymy, jak, jak on wyjdzie. Zrobimy sobie tutaj jego kapelusz. O tak. Tu sobie zrobimy też takie wcięcie. Tu raz, dwa, trzy, cztery. Mamy cztery bloki. Mm. Dobra, czyli tu jeszcze musimy dać jeden. Ok, jeszcze mamy trzy, pięć, trzy minuty pięćdziesiąt sekund, więc... Ok, zostały nam jeszcze dwie minuty i... No, dwie minuty. I muchomor ogólnie charakteryzuje się tym, że jest czerwony i ma kropki, więc robimy mu jeszcze tutaj kropki. W takich randomowych w sumie miejscach. O. Hop, hop, hop.
Może trochę jeszcze tutaj. Dobra, po dorobieniu tych kropek chyba już nic nie będę robić. I na tym się skończy moje budowanie. A może jeszcze dodam te grzybki właśnie sobie na dole. Ale to zobaczę, ile mi jeszcze czasu zostanie. Tutaj. Dobra, została nam jeszcze minuta, więc sobie dodamy tu grzybki jeszcze. O, o nie, nie możemy tego. Okej. A muchomory możemy? Możemy, dobra. Okej, minął już czas, więc sprawdźmy, jak sobie inni poradzili. I sprawdźmy, jak inni ocenią mojego grzyba. Okej. No, to jest taki standardowy muchomor. No, nie wygląda on źle. Ma jeszcze taką fajną piankę, chociaż muchomory powinny mieć blaszki. O, nawet nie zdążyłam ocenić. Teraz mój. Okej. Dawajcie koks, koks. O. No nie, dawaj. No, to nie wygląda zbyt spektakularnie. Ale no, nawet, nawet, bo ktoś mógł się napracować, robić tą podstawę. No, to jest niedokończone. No, gdyby było dokończone, to było, by było jeszcze ok. Wygląda to trochę jak grzybek z Mario. <laughs> Nie, to nawet nie jest grzybek. To jest jakiś grzyb wygryziony przez ślimaka. O! Ej, tutaj mega ładnie. Zaznaczmy kozak. Okej, ej, mam trzecie miejsce. Wygrał ten grzybek. Ten z grubą podstawą, więc dobrze, mam czterdzieści osiem punktów. Teraz lecimy do kolejnej konkurencji.
Okej, kolejny konkurencja jest parkour. I mamy trzy próby, żeby go przejść. Tutaj tak. Jest, mamy po prostu zwykły skok, skok na schodek. Tutaj drabinka. No nie mieliśmy pomysłu. Łańcuchy. Yy, tutaj mamy piasek. Yy, po tej ścianie będziemy musieli. I tu jest chyba jeden z cięższych, że skaczesz pistą. No i tutaj water skill na to. I to w sumie tyle. I pierwszy ja będę wykonywał ten parkour. Tutaj sobie ustawimy tak. Dobra, leć. Yy, pierwszy będę ten. Raz. Jak się wywala jakąś głupotę się. Okej, i tego się chyba <laughs> najbardziej boję. Okej. Okay. Nie, nie mogę, nie? Okej, trzecia próba.
Proszę. Ja chcę to zrobić. Jezu, zawał. <laughs> Ja już to widziałem, że nie dolatuję. Okej, teraz wy, was nienawidzę. Bezobraźliwie. Jest! Nie mogę. Jest! Ostatni. Proszę. Błagam. Ave Maria. Dobra, jest, jest, jest. Dobra. Piasek. I tego się boję trochę też. Wezmę sobie dwa. I to do drugiej ręki. Ej, boję się trochę tego. Dobra.
No.
Przegrałem.
Okej, teraz jest moja próba. Okej, no ta <laughs> pierwsza próba nie poszła, ale może w drugiej pójdzie. Okej. Okej. Nie! Dobra, jeszcze mam trzecią próbę. Może tu się uda zdziałać. Dobra. Ostatnia. Nie! A my już lecimy do podsumowania. Ok, już po podliczeniu punktów możemy pokazać Wam tabelę wyników. Janosik dostaje ode mnie dwa na pięć punktów za jedną wygraną rundę w P V P. Za budowanie dostaje ode mnie jeden na pięć punktów, bo ten słonecznik nawet spoko wyszedł. A za parkour dostaje trzy na pięć, bo zaszedł dalej ode mnie.
Okej, ja nie mogę dostać ode mnie zero na pięć punktów, ponieważ no nie wygrałem żadnego pojedynku. Z budowania dostaje ode mnie cztery na pięć punktów, no bo fajny był ten grzyb, zajęła też trzecie miejsce, więc stąd moja ocena. Z parkouru też dostaję jeden i pół, bo no po prostu gorzej jej poszło.
Tak się prezentuje nasza tabela. Niestety w tym filmie nie poszło nam najlepiej, ale jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak radzimy sobie w innych konkurencjach, to napiszcie o tym w komentarzu. Możecie też zostawić łapkę w górę i subika. Z góry dziękujemy. Cześć!